Ale musimy przeskoczyć, a to nie będzie takie łatwe. Powiem Wam, że mieliśmy niemałe kłopoty, jeżeli chodzi o bilety, bo doszło tam do paru nieporozumień. I nagle jakiś pan przychodzi i zaczyna nas w ogóle wypraszać z tego pociągu. Idziemy właśnie teraz do najstarszego zachowanego pałacu królewskiego w Portugalii. Skąd dochodzi ta muzyka? Była taka właśnie jakaś ciekawa, ale niczego nie widzieliśmy. Hejka, ja nazywam się Oliwia Ociepka i chciałam Was zaprosić do kolejnego vloga z Lizbony. Dzisiaj jest trzeci dzień, kiedy jesteśmy właśnie w tym mieście, ale jedziemy dzisiaj do trochę innego miejsca, które będzie na pewno bardzo, bardzo magiczne, więc już nie możemy doczekać. Jedziemy teraz właśnie na metro, także zaczynamy naszą przygodę i jeżeli jesteście ciekawi, co się dzisiaj wydarzy, bo ja też jestem ciekawa, to serdecznie zapraszam do oglądania. Tak jak już wcześniej wspominałam, my kierujemy się teraz w stronę metra i powiem Wam, że dzisiaj już jest trochę chłodniej, mimo tego, że jest tak naprawdę teraz trochę po 9, więc na pewno po południu się trochę rozjaśni, będzie więcej słońca. To jest serio dosyć chłodno, już powiem Wam, złapałam katar, także teraz muszę się przykrywać, żeby tylko jeszcze mnie nie przewiało. Także idziemy do metra i zaraz powiem Wam, gdzie dzisiaj jedziemy. Posłuchajcie, my już jesteśmy właśnie na przystanku, z którego będziemy jechać do Sintry. Będziemy jechać pociągiem. Powiem Wam, że mieliśmy niemałe kłopoty, jeżeli chodzi o bilety, bo doszło tam do paru nieporozumień i musieliśmy kombinować i tak dalej. Także powiem Wam, że ja jestem po prostu trochę jeszcze roztrzęsiona, ale ogólnie wszystko już wyszło dobrze. I teraz czekamy właśnie na pociąg i zaraz będziemy jechać. Mamy mieć pociąg za 5 minut, także już za niedługo. Będziemy jechać mniej więcej 30-35 minut i idziemy do Sintry. My jedziemy właśnie teraz do Sintry, czyli do jednej z najpiękniejszych i najbardziej urokliwych miasteczek w całej Portugalii. Co ciekawe, ona jest oddalona od Lizbony zaledwie o 30 km, ale ponoć temperatura i w ogóle klimat tam jest totalnie inny. Także dzisiaj to sobie odkryjemy. Ponoć ma bardzo ciekawą, głęboką kulturę i parę fajnych takich legend, o których sobie trochę powiemy. I co ciekawe, tam są też takie tradycyjne ciasteczka, które spróbuję znaleźć i jeżeli znajdę, to razem je spróbujemy i zobaczymy, jak one smakują. My już właśnie jesteśmy na miejscu i powiem Wam, że naprawdę miejscowość jest bardzo, bardzo klimatyczna. Chodzimy sobie teraz trochę tutaj po centrum i zobaczyliśmy właśnie taki fajny, lokalny targ. Także zobaczyliśmy parę owoców, chcieliśmy kupić, ale stwierdziliśmy, że w zasadzie tyle to nie ma sensu, bo nie mielibyśmy za bardzo jak tego zjeść. Ale na pewno fajnie, że to są właśnie takie lokalne targi, nie turystyczne, bo weszliśmy właśnie tak trochę z innej strony miasta. Teraz jesteśmy w jakimś supermarkecie, żeby kupić jakieś rzeczy na drogę, na naszą dalszą wędrówkę.
No coś takiego właśnie. Idziemy właśnie teraz do najstarszego zachowanego pałacu królewskiego w całej Portugalii, który już jest użytkowany ponad 800 lat, a jest to Narodowy Pałac Królewski właśnie w Sintrze. Co ciekawe, ma on arabskie korzenie, więc możemy zobaczyć pewne muzułmańskie detale, co rzeczywiście widać. I to, co pierwszy raz rzuca się właśnie w oczy, to są takie ogromne dwa kominy, które co ciekawe są właśnie połączone z kuchnią właśnie w tym pałacu i to właśnie w tej kuchni gotowano jedzenie dla wszystkich, którzy mieszkali w pałacu. My właśnie idziemy i posłuchajcie, jest tak niesamowita pogoda. Naprawdę jest tak słonecznie. Minus takiej pogody jest taki, że jak wychodzicie na słońce, na którym ja teraz jestem, to czujecie, jak jest 18 stopni i macie ochotę po prostu ściągać z siebie całą kurtkę, wszystkie dodatkowe rzeczy, które macie na sobie, ale zaraz wchodzicie do cienia. Zaraz na przykład wejdę do cienia. Chwilę. Jestem teraz w cieniu i robi się natychmiastowo chłodno i już macie ochotę po prostu wszystkie kurtki z powrotem zakładać na siebie, więc to jest taka właśnie najgorsza pogoda, ale jest naprawdę cudownie. Dochodzimy już właśnie teraz do tego pałacu i zaraz będziemy oglądać go z zewnątrz. Znajduję się właśnie teraz w Pałacu Pena właśnie w Portugalii i co ciekawe, jest to najwyżej umiejscowiony pałac właśnie w całym tym kraju. Także jesteśmy właśnie tutaj. Co ciekawe, on jest właśnie bardzo magiczny, bardzo bajkowy i ludzie mówią, że nawet sam Disney inspirował się tym właśnie pałacem gdzieś tam w tworzeniu swoich bajek. Także zaraz będziemy wchodzić do środka i zobaczymy, jak on wygląda od środka. Ja właśnie chodzę teraz po tym zamku i powiem Wam, że jeżeli chodzi o takie moje pierwsze wrażenie, to powiem Wam, jest to niesamowite, jak tutaj wszyscy po prostu dbają o takie detale, takie najmniejsze, małe rzeczy i to można naprawdę zwrócić, można rzeczywiście na to zwrócić uwagę. To, co jest ciekawe też, że każdy pokój jest trochę w innych kolorach i rzeczywiście ten zamek jest bardzo, pałac, bardzo, bardzo kolorowy.
I to rzeczywiście można w tych pokojach też zauważyć. Co ciekawe, w ogóle jest też tam taka mega mieszanka przeróżnych stylów, co powoduje, że ten pałac jest też taki różnorodny. Także my idziemy dalej zwiedzać, jesteśmy już po połowie i naprawdę robi niesamowite wrażenie. Uwaga, uwaga, jest już zaraz godzina 18 i powiem wam, że ja się już zaczynam robić powoli zmęczona tym całym chodzeniem. I powiem wam szczerze, że ogólnie jest mega, mega zimno i siedzimy tu już pół godziny, dlatego że tam panowie próbują nas przekupić z przodu, dlatego że... Ojeju. Dobra, panowie nas z przodu zagadują, ale postaram się do was mówić. Ogólnie stwierdziliśmy, że weźmiemy sobie taksówkę, bo taksówką jest o wiele szybciej i jest też tak naprawdę 3 razy taniej, więc jeżeli tak naprawdę będziecie jechać w trochę większej grupie osób gdziekolwiek, to bardziej się opłaca na przyszłość właśnie wziąć taksówkę. No i zamówiliśmy jedną taksówkę. Czekaliśmy, okazało się, że ona jest anulowana i czekamy już tutaj chyba z pół godziny na tą kolejną. Zaraz ona będzie, ale powiem wam, że my już zamarzamy. Także ja już się nie mogę doczekać, kiedy w końcu wejdziemy do auta, wejdziemy do pociągu, potem do metra i w końcu pójdziemy do naszego miejsca, gdzie śpimy. Potem może jeszcze wieczorem pójdziemy gdzieś na kolację, zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Na razie czekamy i zamarzamy. Uwierzcie mi, jest tak zimno. Posłuchajcie, udało się, już dotarliśmy do Lizbony i jesteśmy teraz na kolacji, także my zaraz będziemy szybko jeść i będziemy z powrotem wracać do naszego hotelu. Jutrzejszy dzień też zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie, dlatego nie możemy się już doczekać. Dzisiaj na pewno zobaczyliśmy wiele niesamowitych miejsc, zobaczyliśmy przepiękne pałace i naprawdę było bardzo, bardzo pięknie, dlatego jeżeli jesteście ciekawi, co będzie w kolejnych odcinkach i co będziemy jutro odwiedzać, to serdecznie zapraszam do zaobserwowania mojego kanału. Słuchajcie, my jesteśmy właśnie na dworcu i wychodziliśmy właśnie do pociągu, w którym mieliśmy dojechać do Cascais i powiem wam, że byłam mega w szoku, bo usiedliśmy, wszystko było w porządku, pociąg miał wyjechać za 10 minut, bo 40 po. No i tak wchodzimy do tego pociągu i nagle widzimy, że właśnie inni wchodzą z nami i nagle jakiś pan przychodzi i zaczyna nas w ogóle wypraszać z tego pociągu. I za bardzo nie wiedzieliśmy, o co chodzi, bo my też, wiecie, języka nie znamy, jedyne co to po angielsku, a dużo osób tutaj po angielsku też tak mocno średnio. Także widzimy, że każdy wychodzi, także wyszliśmy też, czekamy, czekamy, nie wiemy w ogóle, co się dzieje, jest jakiś mega duży chaos i czekamy. I właśnie jak potem inne osoby znowu zaczęły wchodzić do pociągu, to pan znowu ich wypraszał. Także nie wiem, czekamy i zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, posłuchajcie, przed chwilą podeszłam do pana, który nas wypraszał i spytałam się, o co w ogóle chodzi. Choć pan nie umiał za bardzo mówić po angielsku, ale jakoś się dogadaliśmy. A okazało się, że właśnie ten pociąg, którym mieliśmy jechać, nie działa i chwilowo nie jeździ. Także czekamy teraz na inny, który powinien być teoretycznie po drugiej stronie. Ciekawe, jestem mega ciekawa, czy będą jeszcze jakieś inne problemy. Mam nadzieję, że nie, bo chcemy jak najszybciej dotrzeć na miejsce. Także co, teraz czekamy. Jest mega duży chaos, bo naprawdę nikt nie wie, o co chodzi. Jest bardzo dużo ludzi, także czekamy i zobaczymy, co będzie dalej.
Okej, udało się i jesteśmy właśnie w pociągu, także powiem wam szczerze, że nawet jeszcze nie jesteśmy pewni, czy to jest dobry pociąg, ale jak sprawdzam na mapie, to jedzie w dobrym kierunku, więc zakładamy, że dojedziemy na miejsce, gdzie chcemy dojechać. No, było to trochę stresujące, potem okazało się właśnie, że weszliśmy do drugiego pociągu, który przyjeżdżał jakby, przyjechał na drugim torze, bo tam wszyscy mówili, że tam właśnie on przyjedzie, to będzie taki zastępczy. Weszliśmy, potem okazało się, że to nie ten, już on odjeżdżał, więc wszyscy zaczęli wybiegać i teraz weszliśmy właśnie do kolejnego, także raczej dojedziemy do naszego celu, zobaczymy, mamy piękne widoki, bo jedziemy centralnie obok morza, także naprawdę wygląda to przepięknie i co, jedziemy jeszcze pół godzinki i będziemy na miejscu. Słuchajcie, udało się, jesteśmy na miejscu, jestem naprawdę przeszczęśliwa, jest tu tak ślicznie. Podróż nam naprawdę minęła fajnie, trochę się dłużyła, bo akurat siedzieliśmy na miejscu, gdzie padało na nas słońce, także było bardzo gorąco. Było też bardzo, bardzo dużo ludzi w pociągu. Potem stopniowo oni zaczęli wysiadać na przystankach, ale na początku cały pociąg był po prostu zapchany ludźmi, ale naprawdę jest super, już czujemy taki... W ogóle co to jest Cascais? Cascais to jest taka miejscowość, która jest położona na właśnie wybrzeżu Portugalii. I ona właśnie słynie z ryb, właśnie z plaż, także my już, powiem wam, czujemy ten taki charakterystyczny zapach morza, także kierujemy się właśnie teraz w stronę tego wybrzeża i będziemy podziwiać właśnie Portugalię z takiej strony właśnie plaży, morza, ryb, także to jest dzisiejszy plan. Uwaga, uwaga, robimy misję, mamy tutaj skałę i musimy przeskoczyć na nią, żeby zobaczyć wodę bliżej. Ale musimy przeskoczyć, a to nie będzie takie łatwe. Dobra, lecimy. Muszę zobaczyć, żeby był odpływ. Dobra. Lecimy. Mamy to.
Kierujemy się właśnie teraz w stronę kawiarni, żeby wypić kawę, postawić się na nogi i pójść dalej zwiedzać. I przechodziliśmy właśnie przez centrum i zobaczyliśmy taki super targ staroci. Także teraz chodzimy, oglądamy tutaj przeróżne fajne rzeczy i są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Widać w nich taką duszę, taką starość, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Także oglądamy, zobaczymy, co tutaj jest i idziemy na kawę. Zobaczcie, przechodzimy sobie właśnie ścieżką obok wody i naprawdę wygląda to prześlicznie. Tutaj właśnie są jakieś łódki, tutaj mamy plażę, tam właśnie jest centrum, z którego przychodziliśmy i tam piliśmy kawę. I co? I tam dalej możecie zobaczyć port. I idziemy teraz właśnie w stronę portu. Także zaraz tam będziemy i dojdziemy i zobaczymy, jak to jest. Chodziliśmy właśnie teraz ulicą obok tego portu i mówimy, skąd dochodzi ta muzyka? Była taka właśnie jakaś ciekawa, ale niczego nie widzieliśmy. Okazało się, że właśnie pan grał i nawet możecie właśnie zobaczyć go za mną i możecie go, myślę, usłyszeć też. Mega ciekawe, nigdy nie widziałam czegoś takiego, takiego instrumentu wcześniej. Także mega fajnie, mega ciekawe, mega dodaje takiego klimaciku tutaj, bo jest bardzo spokojnie. Pogoda jest super, dosłownie nie ma żadnej chmury na niebie, a powiem wam, że wczoraj było dosyć chłodno, a nie ubrałam żadnej bluzy pod spodem, więc było mi bardzo zimno i dzisiaj mówię, nie no dobra, ubieramy bluzę. Mam ubraną grubą bluzę pod sobą, a akurat dzisiaj jest ciepło, także śmiesznie, ale jest naprawdę super i ta muzyka właśnie też dawała taki swój klimat tutaj. Także my idziemy dalej zwiedzać, mamy jeszcze trochę rzeczy, żeby zobaczyć. Ej, co, jest naprawdę cudownie. W ogóle to, co też jest super w podróżowaniu w ogóle teraz, bo teraz mamy luty i powiem wam, że to jest niesamowite, bo nie ma w ogóle turystów, naprawdę uwierzcie mi, że nawet jak byliśmy wczoraj właśnie na zamkach, na tych pałacach, to wszyscy nam mówili, że naprawdę mamy szczęście, bo zawsze są ogromne, długie kolejki, żeby wejść do środka. A oni mówili, że właśnie w lutym nie ma praktycznie w ogóle turystów, tak rzeczywiście idzie się bardzo, bardzo spokojnie i naprawdę można tutaj się bardzo zrelaksować, także fajnie, bo jesteśmy tak naprawdę tutaj sami i może fajnie możemy właśnie zwiedzić to miasto tak na spokojnie. Także naprawdę fajnie wybierać się właśnie do różnych krajów, też w takie mniej turystyczne miesiące. Nawet jeżeli ktoś by pomyślał, że o, w lutym będzie naprawdę bardzo zimno. Nie, naprawdę jest bardzo fajnie. Jest taka fajna pogoda, bo wiecie, nie trzeba nosić żadnego szalika, żadnej czapki, wystarczy tylko jakieś takie wierzchnie ubranie, żeby nie przewiało was, ale tak to jest naprawdę super. Także naprawdę polecam też odwiedzać różne kraje w takie mniej turystyczne miesiące.
Dzisiaj jest już kolejny dzień i niestety nie byłam w stanie Wam dokończyć tego, co się działo wczoraj po właśnie naszej kolacji, ze względu na to, że po prostu jak wróciliśmy do miejsca, gdzie śpimy, to padłam i od razu zasnęłam, byłam tak bardzo zmęczona po całym dniu. Także teraz Wam pokrótce opowiem, kiedy zjedliśmy właśnie tą kolację, a w zasadzie obiad, to jedliśmy właśnie rybę i z frytkami i z jakąś sałatką. Powiem Wam szczerze, że najlepsza nie była, ale na taki szybki obiad była naprawdę w porządku. No i potem wróciliśmy już z Cascais do Lizbony. Wieczorem mieliśmy jeszcze spacer i tak właśnie się nasz dzień zakończył. Jeżeli chodzi o samo miasto, to powiem Wam, że było naprawdę niesamowite, było prześliczne, same klify, te morze, zapach morza, ryby. Było naprawdę niesamowite i miejsce było naprawdę piękne, dlatego jeżeli będziecie w okolicach Lizbony, musicie tam odwiedzić. Jest to miejsce totalnie inne od Lizbony, ma totalnie inny klimat, ale naprawdę fajnie tam pojechać i zobaczyć, jak to wygląda. Ja teraz jadę w bardzo ciekawe miejsce i też totalnie inne właśnie od Cascais, dlatego jesteście ciekawi, gdzie teraz jadę i co będę dzisiaj robić, to wyczekujcie kolejnego odcinka.